Siostry i bracia, zacznijmy od słów Pana, bo to jest niezwykle ważna przypowieść. Zacznijmy od niej, a potem postawimy sobie ważne pytanie. Jesteśmy w stanie wypełnić to, co Pan zaproponował, a jeżeli to pod jakimi warunkami? Święty Marek w 4 rozdziale swojej Ewangelii umieszcza trzy przypowieści. One są postrzegane czasem nawet jako sprzeczne, czasem tak komentowane są o siewcy, o zasiewie, o ziarnku. Wszędzie jest znak, symbol ziarna. Jezus jest w takim momencie głoszenia, że zaczynają odczytywać wszyscy, którzy go otaczają, że jest inny, że przynosi w ludzie Bożym, dla którego prawo było świętością i jej wypełnienie całym programem życia, że przynosi inny sposób, że ma inną hierarchię wartości, że ma też inne wyobrażenie Boga. Że ten Bóg, którego On pokazuje, nie bardzo jakoś pasował im do tego Boga prawa. Wokół Jezusa jest tłum. Jezus zdaje sobie z tego sprawę, że w tym tłumie różnie bywa. Jedni przychodzą z ciekawości, bardzo po wierzchu wszystko to płynie, inni zasłuchują się. Ta różnorodność jest jak w każdym tłumie zresztą. Jezus, mówiąc, że Królestwo Boże jest blisko, wzbudzał entuzjazm. To był piękny czas dla nich, początek. Szli, blisko jest Królestwo, przecież na to czekali, że się stanie. Ale też mieli swoje wyobrażenie Królestwa. I nagle okazuje się, że to nie bardzo jest tak, jak ten mistrz czyni. Zamiast zrobić porządek, wyciąć, co jest chore, uzdrawia chorych, idzie do nędzników, idzie do pogubionych, z grzesznikami i celnikami siedzi przy stole. Rozchwiał Jezus całe ich spojrzenie i wszystkie oczekiwania. I to stało się przyczyną bez wątpienia jakiegoś dystansu, jeżeli nie buntu. Co dzisiaj mówi nam Pan?
Słuchajcie. Słuchać to nie jest, może inaczej, słuchać, słyszeć to nie jest to samo, co biologicznie słyszeć brzmienie. Usłyszeć to dużo więcej niż tylko słuchać słów i brzmienia. To słuchaj musi się nam kojarzyć z czymś bardzo ważnym dla tamtych ludzi, ale i nie mniej dla nas. Szema Izrael. Słuchaj, Izraelu. Pan Twój Bóg jest jedyny. Jeżeli słyszymy te słowa, to znaczy, że przychodzi Bóg i ma nam coś do powiedzenia. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Niech słucha, to bez wątpienia sięganie aż w zasłuchanie medytacyjne. To zupełnie inne słuchanie słowa. Ale co w tej przypowieści jest ważne? Siewca jest tym, który według tej przypowieści marnotrawi ziarno. Jest ogromnie rozrzutny. Zaledwie ta 1/4 jest ziarnem, które zakorzenia się, staje się kłosem. 3/4 wydaje się zupełnie zmarnowane. Dla nas to ważna informacja. Ziarno przypalone, ziarno wydziobane, ziarno, którego przerosły ciernie, chwasty. Ale jest jeszcze jeden sygnał, niezwykle ważny. To ziarno wydaje plon. I ono wydaje plon niewyobrażalnie wielki. Tamci ludzie zdawali sobie sprawę. Tamte plony są nieporównywalne z naszymi, więc plon dwudziestokrotny. Kiedy z tej ziemi wyrastało bardzo niewiele, ziemi, która jest twarda, mocna i niesprzyjająca, stąd ta przypowieść. I zauważmy jedną rzecz. 4 wersety to są opisy niepowodzenia i tylko jeden jest zbiorem.
Przypowieść o siewcy Jezusa tłumaczy coś bardzo ważnego, posłannictwo. Bo chciałbym w tej przypowieści, żebyśmy to odczytali. Jezus tłumaczy w tej przypowieści też swoje posłannictwo. Kiedy oczekiwano, że wyzwoli Izraela Mesjasz, że zrobi porządek w Izraelu, że odbuduje hierarchię, że wszystko poustawia na swoim miejscu i kiedy się okazało, że to wszystko nie działa, Jezus zaczyna tłumaczyć, po co przyszedł. A w nim jest posłannictwo każdej i każdego z nas, bez wyjątku. Ta przypowieść mówi: nie przyszedłem, żeby wydawać sądy, ale przyszedłem, żeby wydano plon, czyli przyszedłem zbawiać. Ale jak przyszedłem? Przyszedłem coś rozpocząć. Przyszedłem rozpocząć, a to się czyni z nadzieją. Ja jestem człowiekiem wychowanym na wsi. Moi rodzice mieli gospodarstwo, ja byłem najstarszy i szybko byłem angażowany z tatą w różne takie chwile, kiedy w gospodarstwie po prostu funkcjonują. I pamiętam jesień. Właśnie te momenty, kiedy sialiśmy. Kiedy wracałem ze szkoły, jeszcze podstawowej, i szybko jechałem w pole do taty. Często ze mną rozmawiał. I o czym rozmawialiśmy, kiedy sialiśmy? Sialiśmy z nadzieją, że będzie plon, że to sianie ma sens, że będzie to dobry czas. Czy to ma jakieś znaczenie dla nas? Bez wątpienia w tej przypowieści postacią numer jeden jest siewca. Ani ziarno, ani plon. Tylko siewca jest w centrum. Dlaczego siewca? Jezus mówi, że przyszedł rozpoczynać i przypowieść rzuca światło nie na to, co kiedyś będzie, ale na to, co się teraz dzieje. Na teraźniejszość, czyli na co? Na zasiew.
Królestwo Boże, choć jest ukryte, ale się uobecnia teraz, w tym momencie. I to Królestwo Boże, które przychodzi do nas, jest właśnie zasiewem. Nie jest ważne, jak się to zakończy. Czy trudy zostaną nagrodzone, czy będą wielkie owoce. To zasiew jest ważny dla nas, nie zbiór. Jakby to skomentować, kiedy w 90. latach po raz pierwszy w końcówce poszliśmy na ewangelizację na Woodstock w Żarach, w ziemi lubuskiej, potem w Kostrzynie. Po pierwszych szczególnie spotkaniach, takich trochę szokowych dla Kościoła, zapytano mnie, a iluście tam nawrócili? Powiedziałem, nie wiem, nie liczyliśmy. To nie nasza sprawa. Ważne, że tam zobaczyli, że przyszli jacyś ludzie, jak oni to nazywali, od Jezusa. I to było najważniejsze. Żeby wiedzieli, że tacy ludzie są. Królestwo Boże jest zadane nam jako zasiew. To jest istotne. To jest posłannictwo, zasiewanie, nic więcej. Siać. Siewca wyszedł siać. I to jest świat Boga. Uczniowie powoli zaczynają to pojmować. Z trudem. Ale ta przypowieść, będąc niewątpliwie przypowieścią o Bożym Słowie, jest dla nas bardzo ważna. Ja, człowiek Słowa, powinienem być człowiekiem nadziei. To bardzo niebezpieczne, kiedy przeżywamy teraz bez wątpienia niełatwe chwile we wspólnocie. Czasem nie umiemy się z tym znaleźć. Bywamy tacy zagubieni. Tym wszystkim, co jest na zewnątrz, agresją, to, że ze świata, w którym chrześcijaństwo współbrzmiało z kulturą, lepiej czy gorzej, ale przez wieki tak było. Nagle staliśmy się kontrkulturą. Idziemy pod prąd. Idziemy pod prąd we własnych rodzinach, idziemy pod prąd w miejscach pracy, idziemy pod prąd w klimacie, idziemy pod prąd idąc do świątyń, idziemy pod prąd przyznając się do Jezusa.
Ale naszym zadaniem jest iść po kamienistej drodze. Pójść tam, gdzie w kategoriach ludzkich nie opłaca się iść. Trzeba by nam iść ulicami, a nie tylko w komfortowych miejscach naszych kaplic czy naszych współbrzmiących przecież rekolekcji, jak te i 100 innych. Powinniśmy tam pójść. To, co mówi papież Franciszek, na peryferię, gdzie Słowo Boże nie brzmi, gdzie niczego nie ma. Z Domu Bożego Miłosierdzia szli ewangelizować. Z tym symbolicznym osiołkiem szli w miejsca, gdzie od dawna nie widziano nikogo, kto by o Ewangelii mówił, ani kapłana, ani nikogo. Szli tam właśnie, gdzie nikogo nie było. Przy zasiewie trzeba mieć nadzieję. Trzeba właściwie mieć tę wewnętrzną determinację i dużą nadzieję. To jest dla nas bardzo ważne. Co znaczy siać z radością? To znaczy dzielić się, będąc szczęśliwym, że się dzielić mogę Panem. Gościć na mojej twarzy ufność, że to On, a nie ja. Nie bać się tego. I zrozumieć jeszcze jedną rzecz. Można się bardzo pomylić i to bardzo, kiedy chcemy siać tylko na żyznej ziemi naszych kościołów, centrów, domów. Możemy się pomylić, bo rodzaj ziemi sprawdza się po owocach, po plonie. Więc w momencie, kiedy zasiewamy, nie mamy żadnej pewności, że ta kamienista ziemia nie wyda plonu lepszego niż jakikolwiek. Trzeba też mieć odwagę. My chyba w tym czasie trochę ją straciliśmy. Trochę się przykuliliśmy tym zewnętrznym takim nasileniem nieakceptowania ataku. To jest bardzo ważne.
Popatrzcie, siostry i bracia, ile mielibyśmy w sercach pokoju, gdybyśmy te słowa Jezusa przyjęli i tak na serio przyjęli. Jakim niezachwianym pokojem byłoby to wszystko, co nas otacza i głębia naszych serc, gdyby udało nam się zrozumieć, że jedynym planem i naszą nadzieją jedyną jest ciągle zaczynać od nowa i siać. Dramatem jest siewca, który już na starcie, w czasie siania jest sfrustrowany. Już nieszczęśliwy, zanim jeszcze cokolwiek zasiał, patrząc na chropowatą ziemię naszych bliźnich. I mylimy się. I w wielu miejscach nie wyrosło ziarno, bośmy z góry ocenili, że nie warto. I tak się zmniejsza plan Boga. Przecież Jezus szedł do nich, do celników, grzeszników. Kiedy z Zacheuszem, którego ściągnął z drzewa, zauważył, siedział przy stole, to myślimy, że wszyscy celnicy tam się ponawracali? Nie, jeden Zacheusz. O innych nie wiemy. Inni może się chwalili, żyjąc dalej tak samo, że przecież z tym mistrzem byli przy jednym stole. Ale Pan poszedł do nich. Nie został tylko z Zacheuszem, z którym warto było zostać, bo Zacheusz na ich oczach pokazywał im, co Pan uczynił w jego sercu. Jezus chciał to pewnie pokazać tym wszystkim. I moi kochani w Panu, jak my mamy stać się takimi siewcami? Jaka jest szansa, że nas nie zgniecie? To wszystko, co nazywamy niepowodzeniem, co piszą czasem te deklaracje różnych specjalistów od takiego szumnego wychodzenia z kościoła. Jak to wszystko przeżywać, kiedy więcej wokół nas sąsiadów w niedzielę już nie wychodzi, Te drzwi są już zamknięte, choć do niedawna jeszcze wychodzili. Że w kościele jest luźniej, a było więcej. I że to wszystko, to liczenie, dodawanie i mnożenie źle wychodzi. Wczoraj, będąc na spotkaniu Ruchu Światło Życie w seminarium, miałem krótkie chwile rozmowy. I młody ksiądz powiedział mi po mszy świętej: księże biskupie, ja już dawno przestałem liczyć. Jeden, dwóch, jedna, dwie, to już dużo. Warto im poświęcić sporo czasu. Właśnie to jest siew. Co nam jest potrzebne? Bez wątpienia Duch Święty. Ale co to znaczy przyjąć Go? Wpaść w stan uniesienia, euforię, emocje? Co to tak naprawdę znaczy? Zauważmy, że kiedy Duch Święty zstąpił, dzisiaj te słowa brzmiały, to zstąpił jak sztorm. Oni wszyscy zostali wyrwani z dawnego sposobu życia. Uczniowie, którzy tyle czasu z Panem spędzili. Pamiętamy, jeszcze sprzeczali się, kto ważniejszy, kto tu ma coś bardziej do powiedzenia. Ten, który był wyznaczony na najważniejszego, musiał przełknąć coś bardzo bolesnego. Zawód zawiódł, nawet się zaparł. Co się wtedy stało? Co się stało w tym momencie, kiedy po wniebowstąpieniu zeszli znowu do wieczernika? To sala, gdzie się Kościół ciągle odradza. No właśnie w niej jesteśmy. Na wieczerzy Pana. Słyszeli o Jezusie wszystko. Widzieli Go jak nikt. I teraz to, co przeżyli, nabiera innego znaczenia. Kiedy Bóg tchnie swojego ducha, zadaniem Jego jest ożywiać. Stajemy się żywi. Tą ziemią, którą Duch Święty odnawia, ta ziemia stworzona jest na nowo. On nie zmienia okoliczności. Duch Święty nie zmieni tej okoliczności, w której nam teraz przychodzi być Kościołem. Ale wiara dla nas to nie jakiś zbiór. W 104 psalmie jest piękny tekst. Stwarzasz je stworzenia, napełniając swym duchem i odnawiasz oblicze ziemi.
Można o Bogu wiedzieć straszliwie dużo, być na wielu rekolekcjach, na wielu spotkaniach i wszystko to może być pozbawione życia. Może gdzieś tam się znajdować w naszym umyśle, gdziekolwiek. A tu chodzi o coś innego. Kiedy mówiliśmy o siewcy, który nie może się tylko i wyłącznie zamykać w przestrzeni bezpiecznej, tylko musi wyjść na pola, to właśnie Duch Święty uczynił. To Duch Święty ich z wieczernika wyrzucił. Przecież byli na owocnym spotkaniu, trwali jednomyślnie na modlitwie z Maryją, Matką Jezusa i Jego braćmi. To jest klimat. Czy on jest bez znaczenia? Nie. Duch Święty dzisiaj chce zstępować. Tak samo jak cały czas zstępuje. Ale co mu jest potrzebne? Wieczerniki. Wieczerniki, w których ludzie są na modlitwie z Maryją, Matką Jezusa i z braćmi. Wszystko to wtedy staje się zupełnie inne. Właśnie na tej modlitwie potrzeba, żebyśmy byli, żebyśmy stworzyli przestrzeń, żeby Duch Święty powiał, żebyśmy pootwierali okna i drzwi, żeby wymiotło z nas to wszystko, co nie jest z Niego, co jest z nas, wszystko to, co się nam wydaje, żebyśmy stanęli tak pięknie nieporadni, zdziwieni, jakbyśmy znowu pierwszy raz spotkali Boga. Chrześcijanin, którego napełnia Duch Święty, wie, że Bóg nie jest gdzieś tam. Jest tu. Niedawno przeczytałem słowa, i to są słowa z jakiejś rekolekcji, które wygłaszał ewangelicki pastor, który powiedział, jak wchodzisz do domu, to otwórz drzwi. Otwórz drzwi Duchowi Boga. Otwórz okno. Nawet tak symbolicznie. To jest ważne. Wtedy słowo Jezusa staje się jak czyste źródło. Wtedy po tej Eucharystii we mnie, w was powinno nieustannie brzmieć pytanie, jak to na tych drogach, bezdrożach, ugorach i jeszcze gdzieś mam siać?
Bo Duch będzie nas prowadził. Zaczniemy smakować w modlitwie. Zaczniemy słuchać Słowa. Tak pięknie napisał jeden z autorów, proszę mi wybaczyć, że nie zapamiętałem nazwiska. Mówił o Bożym Słowie i powiedział tak. Usłyszeliśmy to Słowo i tylko to, które w nas się zamieniło w ciało, czyli w życie. Reszta jest brzmieniem, jak informacja. Boże Słowo od czasów Jezusa jest zawsze wcielone. Nie informacją, wcieleniem. I wtedy to, co słyszymy i to, co się staje, zaczyna nas Pan prowadzić, rozsyłać, dodawać odwagi, cieszyć się. Cieszyć się, pamiętamy te przypowieści. Znalazłem owcę. Nie ona wróciła. Znalazłem tę, która się zgubiła. Marnotrawny syn wrócił. Jeden. Marnotrawnych synów jest sporo. Róbmy wesele, bo wrócił. I wtedy wiemy już, że jesteśmy z tym, który jest Ojcem. Nie zarządcą, tylko Ojcem, który wziął na siebie całe zbawienie świata, posłał Syna. Jeżeli mamy być do Niego podobni, to tak jest. Ostatnio na adoracji wrócił do mnie tekst przeczytany, kiedy się przygotowywałem na jakieś spotkanie z Panem. Bardzo ważny tekst, w którym Jezus woła o jedno. Przychodź. Przychodź i bądź, pozwól mi, bym Cię zaprowadził tam, gdzie jestem. Byś stanął ze mną przed obliczem Ojca, byś mógł musnąć, poznać odrobinę, jak bardzo kocha. I będziesz bardziej wiedział, kim masz być. Myślę, że to dzisiaj i to wszystko, co się tu dzieje, siostry i bracia, to jest ten niezwykły czas, kiedy Duch Święty uczy z nas siewców. Wczoraj mówiłem w seminarium, jest 25 kleryków.
Bez jednej czy dwóch, bo się zmniejszyło teraz 200, prawie 20 parafii. Jak w przyszłości z tych, nie wiem, ilu z 25 zostanie? 15? Jak oni będą mogli obsługiwać, w cudzysłowie, przepraszam, brzydkie słowo, ale być, siać, może tak powiedzmy, jak Bóg chce, na takiej przestrzeni jak diecezja koszalińsko-kołobrzeska. Jak nie będziemy my wszyscy, którzy tu jesteśmy, bez wyjątku, każdy na swój sposób, siewcami. Każda i każdy z nas, niech nam to zostanie. Jesteśmy rolą, na którym musi się zrodzić siewca. Tak, bo w domu rodzinnym, żeby dzieci uwierzyły, ojciec, matka to siewcy. W sąsiedztwie, w pracy, na ulicy, w hiper czy super, czy jakimś markecie. Jesteśmy wszędzie właśnie powołani do tego. Co mamy zrobić? Pozwólmy Panu, żeby zrobił to, co pięknie zaplanował od wieków. Tak się urodziliśmy, zaplanowani przez Boga, ukochani przez Niego, powołani przez Niego, wszczepieni w Niego. On chce siewców radosnych, pełnych nadziei, nie takich, którzy ciągle mówią, a mało, a tylu ich jest takich brzydkich. Zamiast się cieszyć, siejemy. To naprawdę piękna posługa. Zacznijmy się cieszyć powołaniem Pana.